Czasem dobroć spotyka się z czystą niewdzięcznością. Mój sąsiad, starszy pan Józef, od lat pomagał młodemu małżeństwu z naprzeciwka. Oni ledwo wiązali koniec z końcem, a on, emeryt z duszą społecznika, zawsze miał dla nich czas. Naprawiał im samochód za darmo, przynosił warzywa z ogródka, a kiedy urodziło im się dziecko, przez pół roku woził ich na badania, bo nie mieli auta. Pewnego dnia Józef zachorował. To nie było nic poważnego, ale przez tydzień leżał w domu, słaby i zmęczony. Któregoś wieczoru zadzwonił do tych sąsiadów i poprosił, żeby kupili mu leki. Mieli samochód. Apteka była 5 minut drogi. Ona odpowiedziała: „Ach, właśnie wychodzimy na kolację. Może później”. Józef się zdziwił, ale powiedział: „Dobrze, niech będzie po kolacji”. Minęła noc, nikogo nie było. Nazajutrz rano Józef, już zirytowany, znów do nich zadzwonił. On, nieco zmieszany, odburknął: „No tak, zapomnieliśmy, ale teraz jesteśmy w pracy, może wieczorem?” Józef się zawiesił, po czym powiedział tylko: „Nie musicie”. I rozłączył się. Wieczorem jednak zapukali do drzwi z lekami i bułeczkami. Józef otworzył, wziął torbę, podziękował i zamknął im drzwi przed nosem. Bez zaproszenia, bez pogawędki. Od tamtej pory przestali do niego zaglądać. Kiedy mijali się na klatce, unikali kontaktu wzrokowego. Po miesiącu Józef podszedł do nich i powiedział spokojnie: „Wiecie, ja wam pomagałem, bo chciałem, ale teraz już nie chcę”. I tyle. Minęły 2 lata. Młode małżeństwo wyprowadziło się, a Józef wciąż pomaga innym. Tylko już nie im.